Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Chociaż On odchodzi, to zostawia Ducha Świętego, którego obiecał. Ducha, który od tej pory będzie prowadził apostołów w ich nauczaniu, Ducha, który będzie dodawał im odwagi w głoszeniu Słowa Bożego, Ducha, który ostatecznie będzie nauczał ich samych, co i w jaki sposób mówić, aby słowa, które płyną z ich ust, były prawdziwie umocnione Duchem Świętym. Te słowa, kiedy trafiają później do adresatów, czynią w ich życiu wielkie rzeczy. To nie tylko puste słowa, to nie tylko obietnice. To przede wszystkim doświadczenie żywego Boga, który działa przez Słowo. Kiedy wspomnimy Księgę Rodzaju i stworzenie świata, odnajdujemy tam słowa: Bóg powiedział i stało się. Dzisiaj również w współczesnych nam czasach Bóg także mówi. I to, co mówi, staje się faktem w naszym życiu, ale dopiero w momencie, kiedy otworzymy się na działanie Ducha Świętego. On jest tym, który ożywia wszystko. On jest tym, który pokazuje nam rzeczy niewidzialne. A zatem, aby przyjąć Ducha Świętego i w pełni z Nim współpracować, trzeba być przyjacielem Jezusa. Jak mocno muszą brzmieć słowa Jezusa, który mówi wprost: nie zasmucajcie Ducha Bożego, który w was mieszka. Radujmy się tym, że został On nam udzielony w sposób nadzwyczajny. Cieszmy się tym, bo dzięki temu jesteśmy w stanie doświadczyć tego, co niewidzialne. Jesteśmy w stanie spotkać się prawdziwie z Panem Bogiem. Ale jeszcze więcej, w mocy Ducha Świętego możemy doświadczać całej mocy znaków i cudów, które Bóg od tamtego czasu zostawił nam tutaj na ziemi, aby po raz kolejny manifestować to, że On naprawdę żyje. Kiedy stajemy się nieprzyjaciółmi Jezusa, bardzo ciężko jest otworzyć się na działanie Ducha Świętego. Stąd też mówimy o grzechach przeciwko Duchowi Świętemu. Bardzo często zapomniane, ale niestety równie często powtarzane przez ludzi, dotyczące i atakujące przede wszystkim wiarę człowieka i osłabiające jego sumienie. Najgorszym spośród tych grzechów to zuchwałe grzeszenie w nadziei miłosierdzia Bożego.
Kiedy człowiek staje w postawie tego, któremu się należy Boże miłosierdzie i przebaczenie. Przecież mogę jeszcze dokładać grzech do grzechu, bo Ty, Panie Boże, musisz mi wszystko wybaczyć. Innym z bardzo groźnych grzechów przeciwko Duchowi Świętemu, z którym mamy do czynienia dzisiaj coraz częściej, to sprzeciwianie się uznanej prawdzie chrześcijańskiej. Zaczyna się podważać podstawy moralności chrześcijańskiej, zaczyna się ostatecznie nazywać grzech dobrem, a równocześnie zachęca się do tego, żeby wszyscy ten grzech tolerowali w imię jakiejś poprawności. Takim grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, który bardzo mocno odbija się także na życiu duchowym i relacji z Panem Bogiem, jest chociażby rozpacz, czyli druga skrajność, w której człowiek w pewnym momencie nie wierzy już, że Bóg jest w stanie mu przebaczyć jego grzechy. Są one tak wielkie, że nawet nie próbuje przyjść i prosić o jego miłosierdzie i przebaczenie. A zatem te grzechy przeciwko Duchowi Świętemu zabijają w nas życie duchowe. One tak naprawdę sprawiają, że człowiek zaczyna już tylko mówić, że wierzy, podczas gdy jego prawdziwa relacja z Panem Bogiem dawno została zakopana. Niech zatem Duch Święty działa w nas. Niech ten Duch Święty prowadzi nas w życiu, a nade wszystko kształtuje nasze serca i nasze sumienia. Abyśmy zapragnęli żyć w tym duchu, oddychać Duchem Świętym, przygotować Mu miejsce, aby nas nawiedził. Niech nam towarzyszy Boże błogosławieństwo Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.